Siema, siema, o 7. Jadę na grzyby. Jedzie policja za mną. Ja wyłączyłem silnik.
To wymieni pan sobie.
A która to była?
Aha, ja panu włączę może, chyba że musi być zapłon, co?
Tak, tak, bo to jest francuski.
A teraz zobacz pan.
Nie, bo on się automatycznie włącza, wie pan? Ja zaraz odpalę.
No dobra, to.
Najwyżej na Lotosa podjadę.
No spokojnie, tam bo tak się nie padnie, bo dowodu panu nie będę na to brał, nie?
Nie no, żarówki się niszczą, nie? Takie jest życie komandosa. Nie, on musi chodzić. Także tak, po kontroli jadę dalej. Żarówkę trzeba wymienić. Pozdrawiam panów policjantów i dzięki za pouczenie. Tą żaróweczkę wymienię dzisiaj. 7:22, wjeżdżam do lasu. Kosa jest. Bambosze też są. Może mi kontrola dzisiaj szczęście przyniesie. I więcej kani będzie. O, pyk. Ciemno jest tutaj dosyć. Tu czy tu? Czy tu? Jeszcze trzeba oko przyzwyczaić. Na niebiesko dzisiaj już widziałem. Dobra, coś tu będzie. Jest podgrzybek. Tak mi się wydaje. Tak. I ładny. Ale ten las jest za łatwy. Muszę iść takie bardziej krzaki. Następny podgrzybek. O, ty jesteś ładny. Chodź tutaj do mnie. Biegnę, biegnę. Ile kań tu jest? Ja pierdzielę. Patrzcie to. Po kolei kosimy. Jedna. Ciach. Tam są, ale i tu są. Tu już padnięta jest, ale to nie tak. Tutaj. Tam, tam. Ja pierdzielę. Pyk. Pyk. Tu następna. Ho, ale żniwa. Pyk. Tutaj ślimak. <clears throat> Ślimaczek zostajesz.
Pyk. Jeszcze na dole widziałem. Tu jest jedna. Tam dwie albo trzy. Pyk. Cała. Cała. Tam. Kurde. Kaniowo dzisiaj. Leżysz wiaderko. Elegancko. Tyle kań za jednym rzutem, ale leje. A tu co jest? Nic. Szukam dalej. Następna. Ludzie nie zbierają kań, bo się boją, bo są podobne do innych grzybów. A te mają pierścień i są jak schabowe. Jest kania. Pokaż się, ładna. Ale wysyp. Na bogatości. Tam chyba jest kania. Przewrócona. A i tu następna. Chodź do wujka. Na patelkę. A tutaj się obaliła. Pękła nóżka. Tyle kań. Dobrze jest. Tada. Taka tuściutka. Ale parcela dzisiaj jest mega. Pyk. Kotlet. Kaniuchna. Do wiadereczka. Taka ładna. Po ciebie. Ucha. Mamy cię. Jeszcze tu jest jedna obok. To jest ładna kania. Tu jest. Uff. Tak wysoko. O, ta jest zjedzona, dobra. Ale tam daleko widzę chyba kanię. Super. Aż tam trzeba iść. Tam też jest. Trzeba wsteczny wcisnąć, żeby wyhamować. Góra, dół. Miałczyk w lewo, miałczyk w prawo. Mamy cię. Jest. Następna. Tam jeszcze jedna. Znowu w dół muszę iść. Tam. Tam daleko jedną widzę. I tu.
Się patrzy. Kądziu, mówiłeś, że masz 50 kań? Z jednego wypadku ja chyba też dzisiaj będę miał 50. Taka ładna. Na dół. O, idę. Jak mogłem ją przegapić? Na środku drogi. Gdzieś jeszcze? Tutaj tylko. Oj, chodź tu do mnie. Jest. Tu widzę kanie. A i tam widzę dwie. Ja pierdzielę. Survival. Ale to nic. I do góry. Tam widzę kanie. Idę najpierw na dół. Gdzieś jeszcze? Rekord świata w kaniach dzisiaj będzie. Och. Gdzieś jeszcze widzę. Tam daleko widzę. Ja pierdzielę. Zaraz tam pójdę. Jaśniutka. Gdzieś coś. Ale grubaśna. Fajna. Jakby leje. Z daleka ją widać. I cyk. I pyk. I pyk. Tam też jest grzybiarz, a ja idę po kanie. Chyba tam też widzę. Chodź, kania. Pan go minął lekko. Jest borowik.
Jest borowik.
I zdrowy.
Lepy oczy zaropiały.
Ma pan tego prawdziwka, bo ja mam kani dosyć.
O, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. A jednak tutaj też są, nie? Ja mam tyle kani, o.
No.
Kotletów.
Kotletów, a kotletów.
Tak jest. To jak jeden był, to będzie więcej. Jest kania. I to nie jedna. Tam jeszcze jest. Tam jeszcze jest. Super. Prawdziwka damy temu panu, co zbiera borowiki dzisiaj. Znaczy prawdziwki. Gdzie to była kania? Tu leży. Podkła się. Ale jest dobra. Nie, nie jest dobra. Ale tu jest za to dobra. Ale jazda.
Czas do domu. Usmażyć sobie kanie na śniadanie. Czas operacyjny. Równiutka godzina. Gapi się. Już jestem przy bumbumie praktycznie. Jeszcze dojechało dwóch grzybiarzy, dwa samochody. I chodź kania. Ale jazda. Pierścionek jest słodki. Taki ma słodki smak. I jeszcze kureczki po drodze. Chodźcie tutaj. Cała rodzinka. Pyk. Pyk. Takie ładne. Ale ładna. Jak tu iść do domu? Bum, bum, zobacz ile grzybów. Cieszysz się? Tak się cieszysz. Super. Pozdrowionka z lasu. Do zobaczyska na patelni. Mega.